Ho, ho, ho! Siemka, przyjacielu, jest już późno. Czy mam nocowanko? Gdzie wszyscy twoi przyjaciele? Pomalujemy rękami, opowiemy historyjki, wypijemy fiziwa, aż nam głowy eksplodują! Będziemy bawić się całą noc! Panuje tu jedna zasada. Światło się pali. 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 Nie, nie, nie! Co za chaos! O, co idzie na dół, ci, które na górze? Bajzel! Bajzel! Przyjacielu, ta, ta strefa nie jest dla ciebie. Wpakuje nas w kłopoty. Nie, nie! Czemu to zrobiłeś? Zapal światło! Zapal światło! Ostrzegałem cię! Ostrzegałem cię! Niegrzeczny chłopiec! Niegrzeczny chłopiec! Już dawno powinieneś spać. Czeka cię kara. Lulilaj. Oszust! Oszust! Zakaz wstępu na małpi gaj! Alarm! Alarm!